Hej, siemanko, z tej strony MCDiaxer i dzisiaj mam dla was szczęśliwą, ale dla niektórych złą wiadomość. Creepery od nas odchodzą. Jest, jest, tak, tak, zawsze na to czekałem, jest. Okej. Przejdźmy do procesji. Creepery oskarżone o liczne popełnione zabójstwa, wysadzanie się, samobójstwa i zabójstwa innych. Ty, slime, przestań mi przeszkadzać. Okej. Uczcijmy to minutą ciszy. Już, minuta minęła. Dosłownie minuta. Okej. Przepraszam was, creeperki. Jest, jest, tak. Ginkie, ginkie. Ale to na tyle z waszego losu. Został sam krzyż. Sam krzyż z głowami creeperów, które trzeba zniszczyć. Dobra. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się spodoba, to dajcie lajka, bo... bo jestem Diaxer. Więc cześć i na razie.